Rozpoczęcie klasy naszej lekcji. Pani profesor tam. O, tam jest Ewa! Co? Zaraz, ale ja tutaj wiesz. Dorotka, to ty! Madziu? No, Madziu. O, teraz się bulwersuje Dorotka. Dorotka się zbulwersowała. No, Dorotka się zbulwersowała. Będziemy na YouTubie.
Nie, już nie wygrywaj tego na YouTube.
To Polska! To Polska! Elo ziom!
Chciałam pozdrowić mamę i...
Ja też!
Nagraj powtórkę.
O, tam pani <laughs> jest od fizyki. Hmm. Ja też chcę mamę pozdrowić, mamusię chcę pozdrowić, mamusię pozdrawiamy i w ogóle wszystkich. I ten, i Karolka. <laughs> I, i ten, i Paulinę Kunę. I Ewę pozdrawiamy też. Ewę, Paulinę Kunę. Mariolka też pozdrawiam, nie Mariolka? Kogo jeszcze pozdrawiamy, kurde?
Justyna, odwróć się do nas.
Justynka, odwróć się. Aj, dziękujemy. Będziesz na YouTubie. Ej, czekaj.
Powtórkę nagraj.
Jak idzie? Jak się toczy.
Wiem, co zrobimy. Pojedziemy dzisiaj do ciebie.
Do mnie? A.
Pojedziemy dzisiaj do ciebie, weźmiesz tam płytę mi.
Dobrze.
Bo mamy i tak do ósmej godziny czekamy.
Tak, będę sobie czekać do ósmej godziny.
No i pójdziesz znowu na chemię.
Paka! Ja dobrze!
Wow.
Nie wstydź się, paka, no co ty? No i co ty mi grzejesz w torebce?
Filmik, no ale wiesz tamten filmik, co miałaś, jest jeszcze na YouTubie?
Nie, ale czego wrzucę?
Wiecie, jaki widziałam filmik na YouTubie? Że ktoś pisze przy tablicy, no nie, obok <laughs> i druga osoba podchodzi i bierze tą połowę tablicy i je.
To pa!
I popa.
O, Julcia, nasza kochana Juleczka.
Polska, patrz,
Pozdrawiam Ewę i Kunę i w ogóle wszystkich.
Robimy bajkę, to Polska, patrz.
Idź właśnie. No.
Trzy, cztery. Nie.